Mam już dość Twoich zdrad. Nie pozwolę, by kobieta Twojego pokroju mieszkała pod jednym dachem ze mną i moimi dziećmi. Wynosz się. To moje mieszkanie. Dostała mnie w prezencie od mamy. Żal mi ciebie. Co ty tak śmiesznie? Twoja głupota i naiwność. Już dawno przepisałem mieszkanie na siebie. Twoje mieszkanko jest teraz moim mieszkankiem. Jak mogłeś? Jestem prawnikiem. Ty nikt czynny, bydlaku. Nie trzaskaj drzwiami, kiedy będziesz się wynosić z mojego domu. Ukradłeś mu... Pójdę z tym do sądu. jak sobie życzę. Ale teraz się wynoszę. Dobrze. Ten się śmieje, kto się śmieje. Ostatnio. Jeszcze się z tobą policzę. Spokój moje rzeczy. Tam jest sekretariat. Pokażesz mi moje biurko? Tak. Poznaj nowego karykaturzysta. Bardzo mi miło. Cała przyjemność po mojej stronie. Gaspar oprowadza mnie po wydawnictwie. Pan Miller wybrał już kilka kompozycji, ale chciał, by pani podjęła ostateczną decyzję. Proszę przejrzeć katalog. Wszystko mi jedno. Nie wątpię w dobry gust mojego narzeczonego. Zgadzam się z jego wyborem. Na wszelki wypadek zostawimy pani katalog. Chuj synek zasnął jak kamień. Przeniesiono próbki kompozycji kwiatowych. Które wybrałaś? Nie mam teraz głowy do kwiatków. Możesz się jeszcze wycofać. Poślij do diabła. Ślub, Andresa i Luisa Alberta. Wieć gdzie Nie mogę tego zrobić biednemu Luisowi. Za dużo mu zawdzięczam. Niedługo dostaniesz spadek i wszystko mu oddasz. Nie mówię o pieniądzach. Luis bardzo mi pomógł. Poświęcał się dla mnie, wspierał mnie w najtrudniejszych chwilach. Chcesz wziąć z wdzięczności? Nie mów tak. Luis poprosił mnie o rękę i przyjęłam jego oświadczenie. Nawet dziecko zrozumiałoby, że wychodzisz za niego z wdzięcznością. Takie małżeństwo nie ma sensu. Kolejna się stało? Ninguna. Co sądzisz o Christianie i Guzmanie? Jest bardzo miły. Podobno niezły z niego bawiasz. Nie posądzałam cię o takie słownictwo. Wolisz uwodziciela, może Don Juana? Wiem, do czego zmierzasz. Próbujecie cię ostrzec. nie jest mężczyzną dla ciebie. Wielkie dzięki za radę. Karina,

Gniewasz się na mnie? Oczywiście, że nie. Nie odzywasz się do mnie. Mam dużo pracy. Wiesz, że bardzo zależy mi na twojej przyjaźni. Nie chcę jej stracić. Tak? Przepraszam, jeśli ostatnio traktowałem cię ostro. No, no Miałeś powody. Wiem, że czasami trudno ze mną wytrzymać. Tylko czasami. Czyli nadal jesteśmy przyjaciółmi? Amigo. Oczywiście. Gdzie on poszedł? Na pewno zaraz tu będzie. Był wściekły. Przejdzie mu. A jeśli mi nie zostawi? Nie gadaj, głupstwo. Nie mogłabym bez niego żyć. Ochin cię nie zostawi. Nie zapominaj, że oczekujesz jego dziecka. Moje biedne maleństwo. Co to jest? Tabletki uspokajające. Brawa mi, gdy miałam kłopoty z Krystianem. Jeśli weźmiesz pół tabletki, na pewno nie zaszkodzisz dziecku. Są skuteczne? Stałam po nich jak suseł. Tylko jedna. Wezmę dwie. Mogą ci zaszkodzić. Nic mi nie będzie. Wszystko będzie dobrze. Jak ci poszło? No, Szczęście się do mnie uśmiechnęło. Na no, pracę w wydawnictwie streja. Moja matka padnie trupem do środowia. Nie wyglądasz na zmartwionego. A jeśli ona spróbuje Ci przeszkodzić? No, Mama nie ma nic do gadania w wydawnictwie Estrella, Ani w wydawnictwie Ameryka. I Paula? Co Pauli? Nie chcę wiedzieć o kolejnych wyczynach tego gamonia Joaquina. Idziemy? Chrella. Jesteś naszym aniołem stróżem. Polecam się na przyszłość. Oto. Czoł. Oto. Mam nadzieję, że postępuję słusznie. Ola, mój mnie, mamo. kwiaty? Si. Sí. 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 wybrałaś jakieś? No, Podobały mi się te same co tobie. Dobra. Si. No to był entuzjazm. Masz dziwną minę. A Czy coś się stało? Nie. Wszystko w porządku. ¿Qué ¿Roberta? Sí, soy yo. ¿Qué quieres ahora? ¿Qué Necesito saber para volver? ¿Para qué? ¿Para la vida imposible? No, no. Veces... No,

Nie znam się na, na tym. Sam zdecyduję. Musisz coś wybrać. Niech będą chumary w koszulkach i duszona ośmiornica. Wstawiamy na frutti di mare. Do ośmiornicy pasuje białe wino francuskie. Nie znam się na alkohole. Będziesz musiała poćwiczyć się przed ślubem. Chyba nie chcesz jako pierwsza zwalić się pod stół. Zacznijmy dzisiaj. Czego się napijesz? Przełóżmy trening na kiedy indziej. Jest już późno. Nie daj się prosić. W takim razie zacznijmy od tego... Dobrej Jak się masz? Nie tak dobrze jak wy. Widzę, że nieźle się bawicie. Zgadłeś. Obawiam się, że po ślubie nie będzie już wam tak wesoło. Co powiesz na kieliszeczek miśniówki? Pani już gotowa? A wy dokąd? Wynoszę się, ale zabieram za sobą dzieci. Chcę się z tobą spotkać. No Jak ci mówiłam. Spokojnie. Przyniosę gałąz z koliną. Nie wierzę. Nie przekonasz się, jeśli mnie nie zaprosisz. Dobrze. Może jutro. Nauczę tej idiotkę Moresu. Mogę wejść? Claro, claro, claro. Oczywiście. Okay. Nie spodziewałam się ciebie. Przyszedłem się oświadczyć. <grym> Wyjdziesz do mnie? To film z serii Fiorella, wersja polska, Studio Public.